Cześć, witam na kanale Infouprawa. Nawożenie wiosenne malin, winorośli, porzeczek, truskawek i innych krzewów pnączy owocowych. I to wszystko w jednym filmie. Kluczowy zabieg pielęgnacyjny, no na pewno jeden z najważniejszych, żeby nasze roślinki dobrze rosły i obficie plonowały. Jak, kiedy i czym nawozić i o według mnie absurdzie w nawożeniu, posłuchajcie. No i standardowo zapraszam Was do zakupu moich produktów. Mam książki, jak również kalendarz warzywnika 2025 i smyczki. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. Ty mi bardzo pomagacie. Według mnie nawożenie wiosenne krzewów i pnączy jest najważniejsze, jeżeli chodzi o samo nawożenie. Owszem, później może być potrzeba nawożenia jakimś składnikiem, mogą być widoczne niedobory, jednak ja Wam powiem tak, będę miał setki różnych krzewów owocowych na tym polu i będę je nawoził wiosną tak samo. To znaczy mogą się dawki różnić i odstępy, ale będzie to nawóz o takim samym składzie. I zaraz o tym powiem, ale najpierw o czymś dziwnym. Mamy różne nawozy, dedykowane nawozy. Jeden dedykowany do truskawek, jeden dedykowany do winorośli, do borówek i tak dalej. O borówkach był osobny odcinek, na który Was zapraszam, ale przyjmijmy sobie, że mamy taki nawóz do winorośli. I co taka winorośl potrzebuje? No azot jest ważny, fosfor, potas, magnez, siarka, ale nie tylko. I przyjmijmy NPK, czyli azot, fosfor, potas. Mamy nawóz, który ma skład azot 15, fosfor 8, potas 9 do winorośli, a drugi azot 13, fosfor 9, potas 17. W miarę podobnie azotu i fosforu, ale duża różnica z potasem, bo tutaj mamy 9, tutaj mamy 17. A trzeci nawóz też do winorośli ma azot 6, fosfor 11, potas 26. Czyli tu już jest spora różnica, jeżeli chodzi o azot i o potas. I tak mógłbym wymieniać. No to skąd ja mam wiedzieć, co ja mam dać do winorośli? Czy ona potrzebuje 9 potasu, czy 17? Czy może 26? Czy potrzebuje 15 azotu, czy 6? No skąd ja mam to wiedzieć, jako taki, wiecie, amator? Proporcje między azotem, fosforem i potasem też są różne. To nie jest tak, że są takie same. To znaczy różnią się w zależności od nawozu. A do truskawek jest tak. Azot 15, fosfor 8, potas 9. No to już słyszałem przy winorośli. 13, 9, 17, inny nawóz. Też już to słyszałem. Pytanie jest takie, czy winorośl i truskawka potrzebują podobnych proporcji składników pokarmowych? O samym nawożeniu można mówić, wiecie, bardzo długo, są różne niuanse, ale można ogólnie przyjąć, że tak. Może dawka się różnić w zależności od nawozu i od wzrostu rośliny, czy jest, wiecie, to starsza, czy też mamy ją, załóżmy, drugi rok. I też w zależności od rośliny, że tutaj damy 50 gramów, a tutaj damy 40. Ale po co kupować więc różne specjalistyczne nawozy, jak wystarczy jeden? Producenci nawozów sklepowych chcą jak najwięcej sprzedać. Ja nie mam do nich o to żadnych pretensji, bo wiem też, że ogrodnicy chcą mieć specjalistyczny, no najlepiej jakby, wiecie, na okładce pisało, że do tego. Jak pracowałem w centrum ogrodniczym, no to było trochę właśnie takich klientów, którzy tylko tak chcieli. Widziałem już nawozy, które miały taki sam lub prawie taki sam skład i były sprzedawane, wiecie, specjalistycznie, że ten do tego, ten do tego, a jakby sobie doczytać, no to wystarczyłoby kupić jeden taki sam nawóz, 3 kg i użyć do wszystkich tych roślin owocowych. Zamiast kupować, wiecie, 3 nawozy po kilogram i użyć każdy pojedynczo, gdzie no 3 razy po kilogramie to jest na pewno drożej niż raz 3 kg. Mam nadzieję, że to, co mówię, jest zrozumiałe, no ale chciałem wytłumaczyć to, że w większości przypadków wystarczy Wam jeden nawóz do każdego krzewu i pnącza owocowego. Jedyne co, no to dałbym nawóz zakwaszający do borówki i do żurawiny, ale to już jest inny temat. Dla na przykład jagody kamczackiej już nawóz ten zwykły. No i tak to wiecie, do każdej rośliny jeden nawóz. Jedyne co, to może się różnić właśnie dawką w zależności od rośliny i od tego, no czy ona jest starsza czy nie. A dopiero później ewentualne reagowanie na niedobory, jeżeli by się wydarzyły, w co wątpię, ale zawsze no warto patrzeć na liście, a nawet i na owoce, czy coś się nie dzieje. Mógłbym robić do każdej rośliny osobny filmik i by była duża oglądalność, ale szczerze mówiąc ja do każdej rośliny polecam jeden nawóz, na przykład nawóz uniwersalny, jeżeli chcecie taki stosować. Ale też o dobrym składzie, no bo czasami też można się natknąć na nawozy, które no jednak mają słaby skład. Polecam, żeby nawóz do krzewów i pnączy owocowych, który zastosujecie wiosną, miał przynajmniej 10 azotu, 5 fosforu i 9 potasu. To tak ogólnie mówię, bo na temat właśnie nawożenia można by tu zrobić bardzo długi filmik, ale ogólnie to tak można przyjąć. Dobrze by było, gdyby miał też w składzie m.in. siarkę i magnez. Polecane przeze mnie nawozy to jest Ogród Kompleks, no to jest bardzo, bardzo dobry nawóz. No też można by na przykład wybrać Azofoskę, też Villar Nordic Supreme jest niezły. Też mam dużo pytań o Yaramila Kompleks, to też jest dobry nawóz. I oczywiście żadne polecenie nie jest reklamą płatną, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Polecany przeze mnie termin nawożenia to przełom marca i kwietnia. Oczywiście jak teraz oglądacie ten filmik, załóżmy, nie wiem, w połowie kwietnia, w maju, no to też warto nawieść raz. No i to też w zależności, ale szczególnie jeśli nawieziecie, no właśnie ten przełom marca i kwietnia, kwiecień, połowa kwietnia, to drugi raz warto nawieść za około 1-2 miesiące po pierwszym nawożeniu. Bardziej wymagające jak winorośl, truskawka, malina, jeżyna, co 1-1,5 miesiąca, a według mnie mniej wymagające jak agrest, porzeczka, porzeczko agrest, co 2 miesiące. Dla nas jako dla amatorów takie nawożenie zwykle w zupełności wystarczy. A jak macie rośliny nowe, dopiero wiecie co posadzone teraz lub jesienią poprzedniego roku, to nie trzeba nic nawozić. Ewentualnie później raz nawóz jesienny, który no przygotuje krzewy do zimy i lepiej one też wystartują wiosną. I to są nawozy sklepowe, które nie każdy lubi. Dla mnie to nie jest nic złego. No ja tak jak wam już powtarzałem, rozróżniam dostarczanie składników pokarmowych roślinie, bo nasze roślinki potrzebują w cudzysłowie sobie pojeść, żeby wiecie, dobrze rosły, nie miały tych niedoborów, dobrze plonowały, też żeby był dobry smak owocu, bo to też może być od tego zależne. Nie tylko, ale też. To jest co innego niż stosowanie chemicznych środków ochrony roślin, które wiecie, opryskujemy rośliny. Ale tak, dobry do nawożenia jest także obornik. Ja preferuję granulowany bydlęcy, ale można też zastosować inne. Nawożenie takim obornikiem jest dobre, szczególnie gdy mamy słabą glebę. Obornik granulowany poprawi jakość gleby, dzięki temu no, roślinki będą lepiej korzystały z tego, co jest w tej glebie, to tak oczywiście w skrócie. Ale skład takie oborniki mają, no tak mniej więcej załóżmy azot 2, fosfor 2, potas 2. To tak mniej więcej, bo może być 2, 2, 3, no 3, 3, 3 albo i minimalnie więcej. To nie jest ważne. Ale jest to stosunkowo niewiele składników pokarmowych, które mogą nie wystarczyć w przyszłości. Owszem, można by było robić nawozy płynne, choćby gnojówkę z obornika, podlewać tym różnymi gnojówkami, choćby, nie wiem, z pokrzywy, z żywokostu. Tylko takie nawozy częściej używamy, bo mają słabszy skład niż choćby te sklepowe. Każdego to jest wybór, ja tutaj nie chcę stać po czyjejś stronie, bo ja uważam oba sposoby nawożenia za warte rozważenia. Może być owszem tak, że przez wiele lat ta roślinka będzie rosła pięknie bez żadnego nawożenia, ale często te gleby nie są dobrej jakości i warto roślinki wspomagać. Obornik granulowany jest dobry do użyźnienia gleby i dostarczenia małych ilości składników pokarmowych. Ja polecam takie nawożenie w marcu, jak właśnie jest taka słabsza gleba, to ten obornik i potem właśnie nawóz wiosenny, czy też jak nie chcemy tak stosować takich nawozów, no to ten obornik i potem nawozy płynne. Ewentualnie 3 razy nawożenie obornikiem granulowanym co 1,5 miesiąca. Więc szczególnie jeżeli roślinki są takie, wiecie, już zaniedbane, czy też właśnie ta gleba jest taka słabsza, to można dać na przykład obornik granulowany teraz w marcu, a później w kwietniu ten nawóz wieloskładnikowy, taki z mikroelementami, któryś z tych, które powiedziałem, czy też specjalistyczny jakiś, ale jeden do wszystkiego. Ale generalnie no to dobre też będzie takie właśnie po prostu dwukrotne nawożenie tym nawozem, który już mówiłem. I potem nawóz jesienny raz, żeby rośliny lepiej przystosowały się do zimy i lepiej wystartowały w następnym sezonie. I jeszcze powiem, że niezależnie od nawozu, czy to jest obornik, czy to taki nawóz dostarczający składniki pokarmowe, dostarczający mikroelementy, polecam go rozsypać równomiernie wokół rośliny. Trochę blisko, wiecie, trochę dalej, żeby ten nawóz był też między jednym krzewem a drugim. Podsumowując, wystarczy Wam jeden i ten sam nawóz do wszystkich krzewów z wyjątkiem tych kwaśnolubnych, jak borówka i żurawina, bo tam warto glebę zakwaszać. A tak, no to ten sam nawóz. Nie musicie kupować specjalistycznych nawozów dedykowanych. Owszem, może być różnie, mogą wystąpić niedobory pokarmowe, które będzie dobrze szybko zniwelować, na przykład nawożeniem dolistnym. Ale zwykle nawożenie jednym i tym samym nawozem przyniesie w przypadku każdego krzewu owocowego w naszej ogródkowej uprawie bardzo dobre efekty i świetne plony. Więc to by było na tyle. Napiszcie też oczywiście, jakie jest wasze zdanie na temat nawożenia różnych krzewów, co stosujecie, jaki nawóz, czy w ogóle może też nic nie stosujecie. Jestem ciekawy waszej opinii, ale tak, dziękuję. Dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy. Zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału Info Uprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.